Face to face!
0, 5, cheap sleep!
Nie spać, nie spać jest napisane.
Face to face!
Cheap sleep, że
Tanie.
Nie, nie śpimy.
ten, że tanie spanie, to
Tanie spanie, <laughs> pozdro.
Jedziemy z nimi, dawać.
Tanie spanie i
O nie, koloru. Wybacz, Shepard.
jak w jakimś mieście, jak w Przemyślu, w takim
posiadanie Syla.
Wybacz,
jednym miejscu.
Dobra.
Shepard.
Ej, a przeczytałem dzisiaj z Przemyśla kolejną jakąś dziwną tą opinię.
Tutaj czysto, tutaj czysto. Jaką rzecz przeczytałeś?
I odpowiedź bardziej tak naprawdę.
Gekon!
No wiem, powiedziałem przecież dwa razy przepraszam na początku.
Tak? Nie słyszałem, sorry.
O!
Mówiłem, bo nie zapomniałem kolor zmienić.
Aj! Dobra.
<laughs> Co to jest w ogóle?
O nie, ty rozeta z busem.
O nie!
O, dobra.
A, ale fart, ale fart!
<laughs> Wypadł.
A ja nie wypadłem.
Dobra, jaki farcior.
O.
Fajny to będzie face to face, powiem wam, chłopaki.
Ja też se wypadłem dziś.
No będzie fajnie, bo zamknij pizd.
<laughs>
O!
Zamknij ten rudy łeb!
Chłop jako jedyny przejechał i się cieszy.
Wow, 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 wow.
No i co?
Jajeczko.
No ty nie przejechałeś, no i beka z ciebie.
Jajco. <laughs>
Kurcze pieczone.
O! O!
<laughs>
Ale mi tylko zbiłeś szybkę.
Ale tam było blisko,
Ale mi zbiłeś
A mnie
blisko, no.
szybkę, ale mi zbiłeś szybkę, ojej.
zbiłeś na dół, no.
Ej, Gekon, Gekon tu będzie, Gekon będzie jechał!
Nie!
Tak.
Dawać Gekona! No powiem tak, nawet jakbyśmy nie chcieli, to i tak by dostał.
O.
Wypadł.
No nie mogłem nic zrobić, bo bus był!
<laughs>
<laughs>
Dobrze tak mu.
Kurwa. Dobrze, Gekon, teraz ich tam powypierdzielaj.
O kurcze pieczone.
Boczek nie w dupę, nie w dupę.
Oj, oj, oj.
Kurwa, szybko, szybko, przejedź, Gekon, przejedź to!
Dobra.
Dopiero co zapraszałeś, a teraz, że nie. No co ty jesteś, Sylo, jakiś?
No dobra, no to pakuj się.
Panowie!
O.
<laughs>
No to się zatrzymaliśmy idealnie.
Daj mnie W wcisnąć.
Nie.
Jedź.
Daj mnie w wcisnąć!
Daj mu w wcisnąć.
Dobra, jedziemy z tym koksem.
A teraz buścik.
Czekaj, bo ja go da... Puść.
Nawet nie próbuj, Rudy.
Dawaj, jedź.
Chodź tu, smarkaczu.
Dawaj go.
Ale fura zwykła teraz to.
Dawaj smarka.
Jezu, ale mnie wysrało.
No mnie też właśnie, no.
O, wiecie, kto będzie jechał z naprzeciwka w tym momencie, więc...
Wiemy.
Taki fajny gościu.
Żółty jest pierwszy.
Taki głupi.
Może nie fajny, ale pierwszy.
Żółty, o Jezus, on tam się zatrzymał, aha.
Ale pierwszy, to prawda. Bardzo dla nas dobrze.
No przecież wy też!
No tak, ale ja się zatrzymałem na nich, przez co nie musiałem aż tak zawracać, wiesz?
To
Trochę lepiej mi
No tak.
prawda, zatrzymał się na nas, przez co nie musiał aż tak bardzo...
to wyszło.
O, żeż ty w dupę.
Tak było.
O nie! O, pan Karetek jedzie teraz.
Poleciałem.
Pan Karetek.
Pan Karetek jedzie.
Dobra, jadę po ciebie, frajerze, chodź tu.
Przyps, przyps, przyps.
Chodź tu!
Mamy
A
Gdzie uciekasz?
zasady oczywiste.
specjalnie do prawej zjechałem.
Dobra, uderzone było na początku, no nieźle.
Nie! Ale dostałem takiego boosta na
Ao!
O, pan
ciebie. Ej, bo tam jedzie
Ale dostał
Karetek jedzie.
pierwszy.
boosta.
No nie no, boczek, no!
No, no co?
No nie, no po co? O nie!
No co?
No to
Jezus, no
No co,
co?
nie.
Sylo? No co?
No spadliśmy, no.
Ominięte.
Nie! <laughs> Nie!
<laughs> O!
Ale ładnie cię minąłem, ładnie cię minąłem.
Ja cię, w sumie ominęliśmy się wzajemnie, nie? Także git.
Ale ładnie cię minąłem. Ja nie jestem
Pan
Co,
pierwszy jak
Nie musiał
Karetek.
to, no
Rudy nie spadł?
dojechać.
pragnę.
Niezłe ja. No i co, że nie jesteś pierwszy?
Nie. Spadłem!
Przecież powiedzieliście ostatnio, że nie ma żadnych zasad.
Spadłem, debilu! Zamknij pizdę, już ci mówiłem!
On tak o po prostu mówi, on se tak o mówi.
Zamknij tam japę, Rudy, ty. No.
On
Ja to tak
Kto
już tak mówi, po
mówię.
pytał, śmieciu jeden, ty.
prostu, że mówić.
Dobra, już powiedziałem ci, cicho tam. Już zamknij.
Dobra, przepraszam, już się nie odzywam.
Dzięki.
O, przeproś, przeproś jeszcze, no.
Gekon!
<laughs>
To.
What the
Próbowałem się zatrzymać.
Ale to masz w drugą stronę trzeba było się trzymać, a nie na moim boku.
Nie na jego boku.
O no tak.
Mhm.
Nie no, myślałem, że akurat zdążysz już wyminąć, ale jednak się okazało, że nie.
O. Mhm. O, nieźle. Tam.
Karetki do boju, żeby on miał jakiś gówniany samochód z eksploderu,
Oj
Będziemy, ale
Ajajaj.
panowie,
będziemy go
tak, oj tak.
no.
i, ale będziemy go i, ale będzie walony,
Będzie tak walony, będzie tak walony na łeb.
Nie, nie doskoczyłem!
Jezus Maria.
<laughs> I bardzo
Co jest?
No.
dobrze.
Ej, przestraszył się po prostu.
Przestraszył się, przestraszył się. Jak mu powiedzieliśmy, że
Przestraszył się, że będzie zaraz na
Ale masz jaką farta
będzie jeb, dokładnie.
insurgenta jechać.
śmieciu jeden.
No ale będzie,
O, czekaj,
O, grubo.
dobra, czekaj, bo on teraz będzie jeb, ale go będziemy tam za...
czekaj, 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 F1, F1, F1.
Ale będzie bolało.
O Jezus!
I cyk, nie ma.
Boczek!
<laughs>
Imbecylu ty!
O, nie dolecę pewnie, ale było warto.
Boczek!
Boczek nie doleciał.
Dokładnie.
Nie doleciałem też tak, <laughs> nie doleciałem.
Nie no, ale było warto, powiem tak, było
Było warto, to prawda.
Było warto, no.
warto. No.
O nie, no to pozdrawiam serdecznie.
No.
Ja cię nie pozdrawiam.
A, bo Gekon pierwszy jest, tak?
Auto Jasia Fasoli, dzień dobry.
Ha.
Zaraz będzie auto strącanego Gekona.
Ale masz farta, jełopie ty, no!
A tam jełopi się w ducha zmieniłeś, a tam sklej tam.
Dobra,
O nie!
A, jak dobrze, krótko.
Gekon, o, wypadł, wypadł.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
Wypadł, wypadł.
Takiego ducha, który cię w dupę puka. <laughs> Gdzie ty jesteś, Gekon?
Chciałeś powiedzieć rucha.
Ty, Sylo powiedział coś
<laughs>
<laughs> Tak, ale to +1, to +1.
zabawnego w końcu. Ja cię dupię, no.
O nie, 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 nie!
A widzisz, jaki ty jesteś głupi.
O!
Już nie wypadłem, boczek wypadł.
Nie, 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 Sylo.
O!
Zakręciłem, chłopie.
O, ja też zakręciłem na twojej dupie.
Wypadnięte było.
No tak.
Aha, boczek wypadł.
Dobra.
<laughs> Boczek? Ha.
Let's go, powrót.
Boczek poza gierką, elo.
Powrót.
Lecimy.
Wow!
Dobrze.
Wow, wow, wow,
Lecimy, nie śpimy.
Wow!
Ojo.
Ale Boczek będzie bity teraz, o
wow, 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 wow.
Ale będzie bity teraz, Jezus
Jezu.
Oj, tylko żeby
PDM,
Maria.
ta bagieta przy lądowaniu się zachowała normalnie.
PDM. PDM, witam.
Na co ty tam czekasz? Myślisz, że ja cię tam nie złapię?
Witam wszystkich. Tak.
<laughs> No masz szczęście, bo tam nie będę aż jechał.
O.
<laughs>
Też mi się nie chce tam jechać, nie? No co ty. On jest ostatni, nie będę go bił, mam honor.
Dobra.
Mam resztki go...
Ja biję! O nie!
Masz to, czego nie ma Sylo, co?
O nie. O nie.
O nie! O nie!
<laughs> Ej, ja powiedziałem, że go nie biłem, dlaczego karmę ja dostałem, no?
Jest, jest! Nie! Wypadłem na końcu!
No każdy wypadł, każdy wypadł.
Ale Boczek driftem wjechał.
Wszyscy
Ale ja
Każdy wypadł.
wypadli.
tak.
Nie, po prostu czekaliśmy na
No, na
A, dzięki chłopaki,
Hogatego. To
ciebie, żeby tak...
jesteście naprawdę świetni.
dlatego. Wiemy, dzięki, nie ma
Super, cieszymy się.
Miło mi się z wami gra,
Ja nie czekałem,
sprawy, nie ma sprawy.
naprawdę.
chciałem cię rozdupić, ale się nie udało.
Ale ja czekałem,
Ja nie.
A ja też.
pozdro. A ja tak.
Ja chciałem go rozdupić.
A Shepard czekał, bardzo miło mi tego.
O nie! Ten boost. O!
Bardziej ta fura to ona lata trochę bardziej niż inne.
No.
Oh
Jest
O
no.
niedziela.
kurczę, panowie.
Uwaga tam.
O, ale Gekon będzie walony,
O, dobrze, że jaszczur!
Oj, Gekon, oj,
o Jezusku.
Miło było.
Gekon, ty nie masz życia.
Wiem o tym, że nie.
Masz 3.
F1, jedziemy w jaszczurę.
O, ale farta ma.
Nie ma, <laughs> bo się zepsułem w locie.
O no! Jest! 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 Wlecę na boosta!
Przeżył, przeżył to.
Na boosta centralnie!
No.
No prawie.
A, Sylo zdupił.
Ej, wiecie panowie, że on teraz was
Ale Sylo
Nie.
Sylo, a
będzie walił na łeb?
nie! Sylo nie mów, że ty będziesz taką...
miałem idealną F1, bo oni to zrobili centralnie nade mną, ale to będzie piękne w powietrzu.
Sylo, ale ty jesteś normalnie nie... Ale ty jesteś cepem.
Czekaj, czekaj, czekaj,
Ale ty jesteś
Co
co? Ej,
cepem.
zrobiłeś?
co się tam wydarzyło?
Co zrobiłeś?
No Sylo zawrócił, bo minąłem tego checkpointa.
No go na respie chcę rozwalić. <laughs> Chciałem go na respie rozwalić jeszcze, ale się nie udało.
Ale śmietnik.
Nie, no na respy tak.
No jedź pierwszy. Ale
Tak ostatnią
Na
śmieć.
osobę, to trzeba nie mieć...
respie, tak.
Trzeba być Sylem.
Trzeba nie mieć mózgu.
O!
Dobrze, idealnie.
Przepraszam.
O, widziałem to!
Co tam się wydarzyło?
O kurczę.
Oj, nie chcesz, kurwencja, weź wypierdzielaj.
Musnęliśmy się z Shepardem. Aha.
O, Gekon się za mną chowa jak coś, tak tylko podpowiem.
A możesz mnie nie bić, no nie bij.
Jaką bagiera pojedzie, co się chowa?
O, tam, o, oj, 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 tam się,
Ale boczka zarzuciło.
Kurczę, pieczone.
ale zarzuciło tam chłopa.
Niech mnie tym boczkiem.
No.
Ale przynajmniej ładnie ten.
No Gekon się zatrzymał przynajmniej na mnie, no.
Ale mogłeś go buggy rampą tam od tyłu.
Oho, Gekon.
Mogłeś tam od tyłu.
Pyk. Ale cię niszczę teraz,
Tak on?
Ale strącił
śmieciu jeden.
O, dobra tam, siebie zniszcz.
Syla bez kitu.
No już tak będziesz
Strącił Syla?
Tak.
niszczony teraz, że chłop.
No, ale co?
O, że no, nie zesraj się.
No ale oddał, o co chodzi? Kurde, dobrze, dobrze, dobrze.
Ale masz dojazd taki gnoju jeden, że zobaczysz.
Masz dojazd, Gekon!
O kurczę, o kurczę.
No.
Cykam się.
Jezus!
Gekon, masz dojazd!
No, zdaję sobie z tego sprawę.
Zdaję
Ej, ale jaki on jest,
Jedź!
sobie z tego.
jaki on jest, wiesz, koki teraz mocny, bo jest przed mną, ale zaraz zobaczysz, gość.
Jedź pan w ciul.
Co się z tobą wydarzy tutaj.
Jezus
O,
No, patrzę.
Maria.
teraz nie doskoczysz?
I dobra.
O, chyba jednak doskoczyłem, kurczę.
To nieźle.
<laughs> Sylo nie doskoczy, Sylo nie doskoczy,
Co?
Ja nie, ja się rozpędzam, jest taka szansa.
zobaczcie się, Sylo nie doskoczy.
<laughs>
Sylo nie doskoczy, się rozpędza.
Sylo nie doskoczył!
No rozpędzić się muszę, nie wiem, czy doskoczę na tym rozpędzie, powiem ci.
Sylo się rozpędza.
Czekaj. Nie wiem, tego śmietnika dalej trafiłem, ale go dojadę teraz. O Jezu.
O, no na pewno.
Kurczę, pieczone.
Aha, bo oni się dotknęli.
O!
No, no.
Tak.
Niechcący, niechcący. Próbowałem uniknąć, ale...
O!
Buggy rampa, buggy rampa. Dobra.
Jedź mnie tym bączkiem, no!
No.
Jedźmy tym boczkiem! Jedźmy tym boczkiem!
Jechałem swoją prawą, Sylwester. Jak nie chcesz się bić, to wiesz.
Ja swoją też prawą, no i co? I wyszło jak wyszło, no.
Uderzyłeś, ale uderzyłeś mnie na mojej prawej, więc nie mogę jechać swoją
Ej, co to za
To była taka sama
prawą.
jakieś tamten?
twoja, jak i moja.
Proszę się bić, a nie jakieś
<laughs>
A,
przepraszanie.
I
okej,
No co,
ja jadę taką swoją,
okej.
bez powiedzieć, o co chodzi?
jak i moją.
O. Ho, ho.
O kurcze pieczone. A!
No nie gadaj, że nie dolecę.
Dzięki.
Zareagowałem, Shepard, bardzo szybko.
O ty! Co mnie tak podrzuciło tutaj?
O nie. O nie.
A ty byłeś... Czekaj, ty byłeś pierwszy!
On jest pierwszy, tak.
Tak byłem pierwszy.
Aha, dobra.
Czy ty mu odpuściłeś?
No bo kurwa, myślałem, że ty jesteś pierwszy.
Tak zrobił.
No co?
Ja, ale ty jesteś Gekon głupi, Jezus Maria.
Tak zrobił. Ja miałem takie, o nie.
O.
Tym bardziej, że mnie
To
A tyle
zmyliło.
jest Gekon odpuszczający dla Sheparda,
przeżyłem.
Tym bardziej, że mnie to zmyliło, że chłop się zatrzymał po środku.
okej.
I myślałem, że jest trzeci albo drugi.
Dlaczego miałem się... Dlaczego innego miałem się
Myślałem, że
To nie
zatrzymać?
nie, czy po prostu nie chciałeś być ten.
myśl, że po prostu na drugi raz, tylko se sprawdź.
Ja go nawet nie zbejtowałem, to nawet nie było teraz, wiesz, jakbym
Pozdro.
No ja wiem, ale...
chciał go bejtować, to inaczej bym to zrobił.
Oho.
<laughs>
To było teraz niezamierzone.
O, Sylo czeka.
O, Sylo tam czeka!
O, na Gekona tam czekał, na Gekona tam czekał.
O, Sylo tam czeka!
Bez kitu.
Ale frajer, pompka
O, ale frajer mnie jeszcze.
Dobra.
najgorszy.
Ej, i Sylo znowu. Ej, to jest ten moment, w którym strącane są
No mówię, że fraj, nie dość, że na...
Sylo?
wszystkie inne miejsca niż pierwszy.
Tak.
I pierwszy se robi przewagę.
Tak, Sylo? Sylo? Nie, Sylo po prostu Sylo zdecydował, kto
Teraz.
Jedź mnie no.
teraz.
Sylo zdecydował, tak. To kolejny raz, kiedy Sylo zdecydował.
Toż ty szmato.
Frajerze, ty pompko jedna, ty kurwa.
To ja, to ja,
I
Napompuj sobie usta,
to ja, to ja,
Sylo dalej poleciał, także...
debilu.
to ja.
Szmato ty.
To ja, to ja.
Zamknij ryj tu już, to ci mówiłem, co.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Okej.
Ale jadę z nimi dzisiaj tutaj, widzowie, jadę z nimi dzisiaj. Oj, tak, tak, <laughs> na
On nie wie, co ma
Przecież...
Nie, no on jest głupi, on jest głupi.
ostatnim miejscu aktualnie.
powiedzieć. On nie wie, co ma powiedzieć, to jest w ogóle
Ale przecież to ja zepchnąłeś ich.
O.
piękne. On nie wie, co ma powiedzieć.
No co powiedzieć, no.
O.
Gówno.
Aha.
Tak jedź z
O, no,
Hej.
Shepardem jeszcze, Sylo, to będziesz w ogóle fajny.
co mam ci powiedzieć? Jeszcze mnie strącił przecież, debilu!
No to zaraz, muszę fura dojechać.
Czy to ja cię dupnąłem?
Nie, ale Sylo dobił.
Pyk, dobra.
Czym on dobił? On mnie dobił.
No, to ciebie i mnie i w taki sposób właśnie Sylo był na górze tego łańcucha pokarmowego.
O. A, okej.
Ja.
Mhm.
A zatrzymuj się.
Kto jedzie tą karetką?
<laughs>
Ty, Sylo, się nie nauczysz po prostu.
No pojechałeś to samo lewo co ja.
O.
Ja ale co? Co? O co chodzi? Przecież nie liczy się miejsce, o co chodzi?
O.
O co chodzi?
<laughs>
O.
O nie, nie, nie.
Pojechałeś to samo lewo co ja.
Tak, bo Sylo się nie nauczy.
To samo lewo, bo staliście naprzeciwko siebie.
Po prostu. O.
Może to jest powód.
On zawsze skręca w tym samym kierunku co ja.
No.
O kurwa mać, no i przejechałem.
O nie, jeszcze teraz. O, no to żeśmy polecieli.
Kurde, nie!
O.
<laughs> Ale kasztan jada.
O.
Przeżyłem tyle.
Widzisz, gdyby Sylo mi dał przejechać, już byś przejechał dawno, Shepard. O.
Dawaj! O no!
Już byś przeleciał, bo by mnie nie było z tej strony w ogóle.
A no w sumie tak, no w sumie tak. No tak, no w sumie tak.
Tym dużym pojazdem.
Sylo, kurna! Coś zrobił!
Zostaw me dupę!
O.
Nie!
No dobra.
On, a, już wiem, co on robi tu, no.
Ale fart! <laughs>
O.
O nie!
Jaki fart!
Dokładnie.
Nie, nie zrobiłem tego specjalnie. W sumie on mi się zrespił przede mną po prostu i nie chciał mnie puścić.
A.
<laughs> Tak TBH.
Mi się idealnie wskoczyło tutaj.
O Jezu.
O nie, Sylo, ja
Sylo, wiesz, że ty zrobiłeś mu zasłonę po prostu?
Komu?
No, Shepardzikowi.
A ja
Taką idealną.
No, poleciałeś pierwszy.
przeleciałem do przodu, ja musiałem inaczej to zrobić jakoś.
Nie! Zatrzymaj się! Zatrzymałem się.
Nie, drugi to jest kurwa mać, no!
Dobra. Let's
Oh yeah!
Nie spodziewałem się tego.
go!
A widzisz, spodziewaj się niespodziewanego.
Co ty tam robiłeś, ty jaszczurek, co ty tam robiłeś?
Let's go!
No jechałem akurat, no!
Jo, jo, jedziemy, Boniu, niebieską kiją!
Jesteśmy daleko w tyle.
Sylo do prawej.
Jesteśmy całą trójkę.
No i...
Ty jesteś Sylo głupi, naprawdę. I po co mu to zrobiłeś?
Bo go nie lubię, hes? <laughs>
No okej, no dobra.
Dawać.
Dobra, zobaczymy, co jest mocniejsze.
No dobra.
Policyjka czy wasze?
Bo mnie w tej grze zdenerwował, więc gram przeciwko niemu.
Dobra, panowie.
O kurczę. No i o!
Czy mówiłem już dzisiaj, że Sylo jest głupi na tym face to
Tak.
Tak,
face?
3 razy,
On
parę razy już tak powiedziałeś.
4.
nigdy, nigdy się do ciebie nie zbliżymy, Shepard, w ten sposób.
Ale nie wywaliliście mnie.
Śmiesznie jest, fajnie.
Nie
Wywaliliście mnie.
Dla mnie się podoba ten wyścig.
zbliżymy się. No tak, ale siebie też przy okazji.
No mnie się podoba. O nie,
Oj tam, oj tam.
No.
bagieta.
<clears throat>
<laughs> Dobra.
Nie no, nie będę czekał.
Nie no, przecież frajerskie zachowanie to jest tam Gekon, Sylo.
No tak, aż tak to nie.
<laughs> Ja czekam.
Co? Co? Ja nie czekałem, to chłop zawrócił.
To są wasze frajerskie zachowanie, czekanie
Ale to chłop zawrócił
No jak mam okazję, to
na kogoś.
na spawnie na mnie.
czekam.
A w sumie tak, no to Sylo dzisiaj tylko czekał. No
No bo
No.
to Sylo tylko się
należało się, no.
Ja nie
zachował jak frajer najgorszy.
Po co się prujesz?
czekałem.
No to było poczekać, no co.
No nie, bo nie jestem frajerem.
<laughs> O!
Bo to jest twoja wina, jak coś, Gekonek.
A, no tak, oczywiście. No.
Ale jestem koleś git.
Czy ty wypadłeś?
To jesteś?
Nie, na szczęście nie.
Koleś git.
Kurwa!
Ale koła mi tak lekko utknęły.
Dobra. Jedź, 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 jedź.
Ale ominąłem cię, widziałeś to?
Tak, pierwszy raz, to prawda.
No.
Pierwszy raz się
Wow.
Shepard kręci.
udało minąć.
To nie Shepard, to jaszczur.
Ten? No jaszczur jest pierwszy.
On tak skręca.
On ma taki sam kolor.
No,
Tak, właśnie widzę.
No,
niestety.
Żeby udawać
Gekonek do dzisiaj nie zmienił.
Przepraszałem!
Sheparda.
Ale co mnie to obchodzi?
Nie drzyj tej mordy tak, no!
Dobra, tam sklej, sklej.
Jeszcze raz, jeszcze raz, powtórzę.
Utkaj szmule!
Ale kogo to obchodzi?
Jezus, Gekon, ale żeś to
Dobra, tam sklej.
Nie, Sylo!
O nie.
Ja byłem tyłem odwrócony, Shepard.
Ależ mnie boczek! O Jezu, żeś mnie teraz ten...
Tak, na buście!
Jezus, ale far!
Ale boosta dostałem na tobie nagle.
Właśnie widziałem.
Jo ci chrupia.
Jesus Christ.
Jo dupia.
Była próba zatrzymywania się wszystkimi
Sylo, wypierdalasz.
<laughs> No dobra.
możliwościami.
<laughs>
O!
No i dobra.
Ale nie palnąłeś go.
Sylo? No nie. O, jaszczurek, o
Do boku pojechałem.
O nie, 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 nie.
nie.
O nie, no jeszcze z tym żółtym.
Jaszczur? O nie.
Ale masz farta teraz, no!
Nie farta, tylko celować nie umiesz i tyle.
Strefa hamowania!
Ty skurwysynie, ty.
Nie! No ale <laughs> nawet nie przycelowałem w ciebie, stary.
O!
Nawet w ciebie nie przycelowałem. To jest najśmieszniejsze, że ja się zatrzymywałem wszystkim i spacją, i S, a i tak idealnie w ciebie palnęło.
Szmato najgorsze. Ty najgorszy szmulu, ty.
O, to jest najgorsze.
O nie!
Daj mi fajna fura teraz.
O! Fajna fura?
Fajna fura ja chcę.
Jest fajna fura.
O, ale fajna fura jest teraz.
Jest to!
O Jezu, nie!
O Jezu, dobra, szmaty.
O, panowie, fajna fura F1.
O, dobra, dobra. Ustaw się tak, żeby na bus zlecieć.
O.
O nie. O!
Zajebiście to zrobiłeś, kurwa, Gekon, zajebiście, no fajnie, polecieliśmy teraz. Fajna fura tam, fajna fura, haha, fajna
Dobra fura.
Gekon, jak się ustawiłeś do tego?
fura.
O, chujowo.
Oby była fajna fura. Jest fajna fura.
Nie no, ty, ale Sylo, ale ty po chuj teraz, po co?
Sylo, no ale no.
Fajna fura teraz była, ty.
No, no.
On tak cały czas, on tak cały czas.
Sylo, a ty... Aha, dobra, zapomniałem, że tam 5 buścik do kurwa do EQ, to zapomniałem się zaaplikować.
On jest pierwszy. Ja chcę tylko przypomnieć.
Dzisiaj kurwa cytrulina wjechała, ale już
Chłopie, ale to...
Nie!
buścik do EQ nie wjechał.
Ja to wygrywam dzisiaj.
Nie, panowie, uważa, uwaga, uwaga!
O.
O.
Ja pierdolę, no nie wierzę.
Sam uderzyłeś we mnie teraz już.
Dobra.
Ja pierdolę.
Oj, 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 oj,
No.
O,
not like this,
Nie mogę.
i oczywiście przede mną.
not like this.
Ogień, ogień, ogień! Gdzie to nitro?
No się wywalił?
Jest, dobra, dobra, udało się.
Faktycznie, udało mu się, no. Chciałem Gekona na respie rozwalić jeszcze.
A ten chłop ma... No. O, kto leci tak wysoko?
Kurcze, pieczone.
Mało brakowało.
Ty, dobra, dolecę.
Puszczę cię, Shepard. Jedź.
Widzę. Nawet musisz troszkę, bo nie opłacałoby ci się zawracać.
<laughs>
Po co?
No tak.
Nie, no on cię puści.
O, no.
Wiesz, jest taki dobry. On cię puści, jak coś.
Znaczy, <laughs> śmieszne jest to, bo...
Uwaga.
Ale to wiesz, bo to jest tak, że on to nazywa, bo to są, wiesz, momenty, w których to są kind of obvious, że on mnie musi puścić, ale patrz, puszcza cię,
Uważasz, Jezus Maria. Tak, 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 tak.
Nie no, Sylo, ty.
puszcza cię.
No wielki pan tutaj, wiesz, pozwolił ci
No jedź, ciole głupi!
Panie
przejechać.
Mnie się nie śpieszy.
Sylwester.
Mnie się też nie śpieszy. Jak coś. O!
Jaszczurek na Hogatego, pyk.
Nie, ty jesteś...
Ajajaj.
Ale przynajmniej wyleciał.
O kurczę, jedź stąd, chłopie.
Kurwa mać, no i wypadłem, no! Ale zjebany jest ten face to face.
Nieźle.
<laughs> Do
Fajny jest właśnie.
<laughs>
dupy, do dupy.
Do dupy.
Mnie się nie śpieszy.
Po mnie!
<laughs>
Macie go tam do wywalenia jak coś, tę buggy rampę.
O, no, no ja mam...
Macie fantomy, nie?
Nie, ja...
Ja mam fantoma.
Ja mam buggy rampę, no.
<laughs> Wywaliłem Syla buggy rampą!
Ja też buggy rampą byłem.
Ale wywaliłem cię!
Macie buggy rampę na buggy rampę?
Tak, tak.
O nie, nie hamować nie zdążyłem.
O kurczę, pieczone.
Wywal go! No!
O!
Boczek kończy wyścig!
Wywal go! Kończę
O,
Boczek kończy wyścig!
wyścig!
elegancko! Ale mnie Sylo przerzucił.
Do mety!
Poczekaj tam, Sylo! Poczekaj, Sylo!
Czekam, czekam!
Poczekaj, Sylo, Sylo, czekaj!
Czekam, czekam!
Dobrze, czekaj!
No i nara! Uhu.